A jednak się zmobilizowali. Clock Machine. Trochę inna muzyka, taka dla starszych, młodszych, dla wszystkich. Zresztą tak jak nasza, nie? Madzia poświadcza. Ja też. I Karolina też poświadcza. Jak wam zimno, to możecie się ogrzać. Tu jest trochę cieplej. Wszystko prężnie pracuje. Polska kolej trzyma pociąg. Ja tu zaświadczam, tutaj. Drugi rok. W zeszłym roku jest trochę ciasno. Igor. Bela bela.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Wszyscy biją brawo!
I'm at the party that is called rockin' round. It's calling my time, baby, all night long. So that all the things that you say to me. Get me down because the things that happen to me. And I make it so fucking hard every time I look at you, baby, anytime. And I tell me, girl, what's the matter with you? Want me to be with you? So crazy, baby, about me. And it makes a fucking sick, yeah. Give it up. If it makes sense to me, to be a fool, yeah. Girl, take care of me as well. No, I can find me a better. Would you listen to me? Yeah.
Albo nawet lepiej.
To nie wodę. No to wodę ta.
Chwilowo przerwij z tego,
Dlaczego?
jedną paczkę
Wodek?
Generalnie to
Ty smaga? Tak. Ty też już partii.
W ogóle byśmy
Potem ja potrzebuję
Bo tutaj mam już
Ja jestem w pracy, na razie.
Mama, zdrowy wcześniak, zdrowe dziecko, czyli zbieramy pieniążki na zakup najnowocześniejszych urządzeń dla ratowania życia wcześniaków oraz pomp insulinowych dla kobiet ciężarnych z cukrzycą. Na ulicach Żabna i miejscowości naszej gminy od rana kwestowali wolontariusze, ale o tym już pani dyrektor.
Dziękuję. A mianowicie nasi wolontariusze od godziny wcze-, wczesnych godzin rannych, a mianowicie od siódmej piętnaście zbierali pieniążki i udało nam się do tej pory zebrać dziewiętnaście tysięcy pięćset dwadzieścia złotych i dwadzieścia dwa grosze. Zbieraliśmy, zbieraliśmy nie tylko w Żabnie, ja będę wymieniała, w której miejscowości i ile zebrano. A mianowicie zacznę od Żabna. W Żabnie zebraliśmy pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt trzy złote dziewięćdziesiąt dwa grosze. Następnie w Niecieczy nasi wolontariusze zebrali osiemset siedemdziesiąt dwa złote czterdzieści groszy. W Łęgu Tarnowskim trzy tysiące pięćset dziewiętnaście złotych trzydzieści groszy. W Biskupicach Radłowskich dziewięćset trzynaście złotych czterdzieści sześć groszy. W Otwinowie tysiąc sto pięćdziesiąt pięć złotych pięć groszy. W Niedomicach dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt siedem złotych czterdzieści siedem groszy. W Cietliszowicach czterysta jedenaście złotych siedemdziesiąt groszy. W Odporyszowie trzy tysiące sto pięć złotych dwadzieścia dwa grosze i w Radłowie tysiąc sto osiemdziesiąt jeden złotych siedemdziesiąt groszy.
Gminne Centrum Kultury w Żabnie od kilku lat jest już organizatorem finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na terenie naszej gminy. W tym roku sponsorami tegoż finału są firmy Bruk-Bet Spółka z o o Nieciecza, Restauracja Herbowa Kinga i Marcin Czosnykowie, firma handlowo-usługowa Multi-Expert Sławomir Skowron, Przedsiębiorstwo Techniczno-Handlowe Intermed Andrzej Gajda, Przedsiębiorstwo Handlowo-Produkcyjne Akma Zbigniew Podstawski, firma handlowo-usługowa Wieczorek, Gminne Przedsiębiorstwo Kanalizacyjne Spółka z o o w Niedomicach oraz Gospoda Szlachecka, także z Niedomic. Natomiast tradycją jest, że podczas każdego finału odbywa się licytacja przedmiotów, z których dochód w całości przekazany jest na konto Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W tym roku także taka licytacja się odbędzie. Przedmioty, które są ustawione, Państwo zapewne widzą, przekazali nam Firma Stena, Platforma Żabno, Towarzystwo Fotograficzne Pozytywni wraz z Laboratorium Fotografii Foto trzydzieści trzy Tomasz Herut, firma Agra, Piekarnia Malinka, Restauracja Herbowa Kinga i Marcin Czosnykowie oraz Agnieszka Klich, Józef Miśtak, Ewa Kaczówka, Wojciech Kaczówka, Marcin Głuszek, Konrad Wójcik, Alfreda Kowalska, Maria Ochnio, a także Stowarzyszenie Przyjaciół Łęgu Tarnowskiego, Urząd Miejski w Żabnie, Zespół Szkoły Podstawowej i Przedszkola w Ilkowicach, Zakład Produkcji Mebli Stanisław Sadko z Gorzyc oraz Gminne Centrum Kultury w Żabnie. Licyta- licytacja rozpocznie się zaraz po koncercie zespołu. Zespołu, przypomnę, ale myślę, że wszyscy doskonale wiecie, na koncert jakiego zespołu przyszliście. Zespół Golden Life powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Gdańsku. Aktualnie skład zespołu tworzą Adam Wolski śpiew, Karol Skrzyński perkusja, Jarosław Turbiarz gitara, Jacek Bogdziewicz gitara basowa, Paweł Smakulski gitara.
Wszystkich serdecznie. Helikopter!
Coś mi kręciło głowę, czuję w sobie dziwny stan. Nie wiem z jakiej to przyczyny jest mi dobrze, niech tak trwa. Lubię sam, pusto. Helikopter nie biorę jak książkę co kręci mną. Kolorowych ludzi widzę krąg, ja nie znam słów, którymi bym mógł powiedzieć tobie, co to za stan. Ja nie znam słów, którymi bym mógł powiedzieć tobie, co to za stan. Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze. Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze. Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze. Siedzimy, czekamy, będzie dobrze, sobie radę damy, będzie dobrze.
Rozbiegana ławka trawa,
Żona rapa, ja mam fiata. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolności. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Pośpiewamy Żabno?
Mam dziesięć złotych. Jest piętnaście. Podoba Ci się ta papuga? Super. piętnaście złotych po raz pierwszy. Jest dwadzieścia. dwadzieścia. Jest dwadzieścia pięć. Słyszałam. dwadzieścia pięć złotych po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? trzydzieści? Jest trzydzieści złotych. trzydzieści złotych po raz pierwszy. Lampa y, elektryczna przekazana nam przez firmę Agra. Lampa jest bardzo ciężka, także szybko licytujcie, bo koleżanka nie utrzyma. Cena wywoławcza tej lampy czterdzieści złotych. Kto da czterdzieści złotych? Szybciutko. Czy widzę? Mam czterdzieści złotych. Jest pięćdziesiąt. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy. Ja naprawdę muszę to szybko zrobić, bo ona tego nie utrzyma. pięćdziesiąt złotych po raz drugi. I pięćdziesiąt złotych po raz trzeci. Dziękujemy bardzo. Autorem tego zdjęcia jest też ten sam człowiek, Sebastian Maciejko. Cena wywoławcza pięćdziesiąt złotych. Rozumiem, że mam pięćdziesiąt złotych. Oczywiście, pięćdziesiąt po raz pierwszy. Jest sześćdziesiąt. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć po raz pierwszy. siedemdziesiąt. Jest stuwa. sto złotych po raz pierwszy. sto dwadzieścia? sto dwadzieścia? sto dziesięć. Słyszałam sto dziesięć, tak? sto pięć, okej. sto pięć po raz pierwszy. Jest sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt po raz pierwszy.
sto pięćdziesiąt po raz drugi. Można się zastanawiać, to jest lekki o nauczycielach. Przekazały nam wykonane przez siebie ozdoby świąteczne. Jedna z nich to taki aniołek. Cena wywoławcza tego aniołka to pięć złotych. Niestety dzieci się nie podpisały na pracach, więc nie wiemy, kto wykonał owego aniołka. Wiemy tylko, że były to dzieciaki z Ilkowic. pięć złotych. Kto z Państwa da pięć złotych? Mam dziesięć. Jest piętnaście. Jest dwadzieścia.
Chcemy opowiedzieć i pokazać, jak w przedszkolu poznajemy tradycje i symbole świąt Bożego Narodzenia. Pierwszym symbolem jest choinka, która oznacza piękne, wesołe, przystrojone drzewko świąteczne. Drugim symbolem są kolendy. Kolendy to radosne pieśni o Narodzeniu Pańskim. A teraz wam zaśpiewamy kolendę do szopy Hej Pasterze. Aniołowie, pasterze, grajcie znów, kłaniajcie się królowie.